Hej, z tej strony Qkei, witam w kolejnym odcinku Rec n Roll, ale w nowej podserii Just Playin'. I będziemy teraz grać w Ghost Recon Online. Ta podseria pełni taką funkcję, jakby jak mam za dużo na zbyciu weny twórczej, to sobie nagrywam i... Czekajcie, weźmiemy sobie zwiadowcę, bo on wygląda jak asasyn. Jak już widzicie, mam poziom drugi, czyli co oznacza, że musiałem grać wcześniej. Pograłem sobie jeden mecz. Okej, szukaj. To oznacza, że ta seria będzie się ukazywać randomowo. Może się ukazywać 10 razy na godzinę albo raz na rok. Zależnie od tego... O, weźmiemy sobie pistolet. Zależnie od tego, jak bardzo mi się będzie chciało ją nagrywać. Okej. Bo headshota dostał, ale żyje dalej. Dobry gościu. I headshot, i headshot, i headshot. Dobra, nieważne. I co? Niby szuka, tak? Pewnego miejsca. Poćwiczymy sobie może karabiny. Okej. Nie mogę wejść. Weźmiemy tą snajperę. Jechane. No, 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 no. Okej. I co? Znaleziono graczy przydzielanie serwera. Także jak widzicie, mamy tutaj tak. Dostajemy punkty za wygrane i przegrane ogółem za gry, za które możemy kupić nowe bronie później, nowe ciuchy, czy tam, no w sensie zbroje, jakieś tam pierdoły i tak dalej. Dostanie poziom, więc wiadomo, exp za każdą grę jest. Dobra, dobra. Ale. Exp za każdą grę jest. I... No i co? I niby fajnie, bo takie tak trochę RPGowo, nie? I... Aha, tu jeszcze jakieś tam skille można wybrać, na przykład zwiadowca może zniknąć. Coś na kształt, powiedzmy, Predatora. Że go niby nie widać, ale. No, a jeszcze tam potrafi coś tam, jakiś kurde, używać jakiegoś tam radaru, że przez chwilę można się kapnąć, gdzie kto jest za ścianą. Na przykład ten szturmowiec może biegać z tarczą, tam ten specjalista, on za bardzo nie wiem chyba dokładnie po co on jest, ale on chyba jest taki coś w roli bardziej supporta czy coś.
On tam potrafi robić jakieś pole ochronne, jakieś tam pierdy, śmierdy, nie wiadomo, o co chodzi. A znowu musi się synchronizować z serwerem, tak, bo oczywiście qkei musi być ostatni. Zobaczymy, czy oni już grają, czy to jest rozgrzewka jeszcze. Aha, rozgrzewka, czyli trafiliśmy na sam początek, to bardzo dobrze. To idziemy się pobawić z pistoletem. Ło, gleba! Ogień, tak jest, masz rację. Już, już, już mnie tutaj, pyk, pyk. O kurwa, zginąłem, Ciszek mnie zabił. <clears throat> Dobra, jednak takie bieganie na pałę nie jest zbyt mądre. To nic, to nic, to jest rozgrzewka, więc to się nie liczy, jak widzicie. Ilu jest? 4 na 4, no to spoko. Spoko, kogo mamy? Mamy Scottę, Freaka i GH Storma. A tam są... A po drugiej stronie jest HB Slayer, The Bald Trust, Kozak i Ciszek. Dobra. Ogarniemy to jakoś. A przynajmniej mam taką nadzieję. Wow, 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 wow. Okej, sprawdźmy. Czy kogoś widać tam? O, tutaj biegnie. Ach, nie trafiłem, kurczę, no. O, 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 o. O, o, wykrywają mnie właśnie. Znowu nie trafiłem. O, tam jest ktoś. Znowu nie trafiłem. Jezu, jak ja mam teraz... O, zabija właśnie nas, zajebiście. No właśnie, tutaj można używać jakiegoś Oracle, jak się jest zwiadowcem. I te Oracle potrafi... A właśnie, ja to chyba też już mam. I te Oracle potrafi... A dobra, weźmiemy sobie może karabin. Co by na to? Potrafi... Tak jakby... Zaraz wam pokażę w sumie, jak to działa. Możemy sobie wyczaić mniej więcej. Dobra, sprawdzamy. O. Leci taka fala. Dobra, w pobliżu nikogo nie ma, możemy biec. Przynajmniej mi się wydaje, że nic nie ma. Teraz? O cholera. O, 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 to było głupie, to było głupie. Ale ma 8 HP, tylko jeden strzał więcej i by zginął. Kozak jeden, no. A? Dobra. A tam widzę, że ktoś już ma granaty sobie kupił. Freak, to jest ode mnie, no. <laughs> Jak zwykle muszę... Kurde. Jak zwykle muszę tutaj być jednym z gorszych, ale to nic, ale to nic. Ogarniemy, oni mają ode mnie bufy pozytywności, to się liczy. Moja aura wszystkich tutaj zagrzewa do boju. Lecimy. Czekajcie, bracia, na mnie, już lecę. Już lecę. Co tam, ziom? Jak wy się tu chowacie? Zajebiście. Chcecie? O, widzisz, daleko są, możemy biec.
Whoops. Oni nas też wykrywają, no. Wow, holy shit, holy shit. What the fuck? Tam skądś jest gość jakiś. Czy to tu? Nie, to tu. Okej. Kurczę, on ma snajperę. Dobra, to się z nim nie pobawię. O. Siema ziom, co tam słychać? Kto stoi? Freak. Oni nas wykrywają, macie, też ich wykryję. O, widzicie, tu jest z boku. Strzelamy. Tylko się pojawi. A, jest tam. Ale się nie wychyla za bardzo, a? No come on, ziom, come on, come on, come on, wychyl się. Jest tam dalej? Nie, teraz jest z tej strony. Czyli <gasps> tutaj po lewej gościu ode mnie nie żyje. Oj, chyba dostaniemy w pierdziel. Tutaj ktoś jest? O, tu jest. A, jeszcze chciałem wychylić tutaj pomóc. Się bałem, że się tak wpierdzielę chamsko w linię ognia. Ale... Co są? Gdzieś tu? Nie ma nigdzie blisko. Aha, są za nami. Zajebiście. Zajebiście, to już wam lecę pomóc, chłopaki. Już wam lecę pomóc. O, tam jest gościu. Gdzie tutaj? Gdzie? Strzelaj go. Strzelaj go, tu jest, kurwa. Co ty tam, koleś, biegasz koło niego? Rzeczywiście jesteś freak. Dobra. Jeszcze ktoś tutaj coś? Kto tu strzela? Tam strzelają. Kurde. Tu się. Tam jest chyba, nie? Tutaj gdzieś. O, a, zabił mnie. <coughs> Slayer, no w końcu wiadomo, Slayer zawsze slayeruje swoje ofiary. Dobra, dostaniemy w pierdziel, niestety. A ja teraz zmienię na snajperkę i to teraz będzie jak ninja. Jak ninja po prostu, mówię wam. Come on, come on, lecimy. I patrzcie na to.
O. O, o, o. O, tu jest. O, jak ja cię zastrzelę, koleś. No i chuj, nie trafiłem. Jak zwykle. Po co trafiać? Znowu nie trafiłem, po co? No, dawaj, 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 heada. Wystaw się jeszcze raz. I stój tak dłużej. Headshot i jeszcze przeżył. What the fuck? What the fuck? Skończ tak biegać, czekaj, stój, stój, stój. O, zabił ty. Pięknie. O, on mnie też wcześniej zabił. Jak tam? Jak tam? Widzę tam kogoś? O, tam ktoś strzela. Czemu mi się nacisnął guzik? O, jakaś tutaj... Uhuhuhuhu. Siema. Nice jeans. Oh yeah. Boom. Okej. Okay. Dobra, panowie, sądzę, że jest czysto w miarę. Jest czysto? Jak sądzicie? Niech ktoś pójdzie sprawdzić. Wysyłam falę. Dobra, chyba nikogo nie ma, nie? Damy radę, damy radę, damy radę. Ciśnij, ciśnij, Q. Wysyłam falę, uwaga. O, tam się jeden, tam jest, tu zaraz wyskoczą. Tu albo tu. Chyba że wy ich zdejmiecie szybciej. Tak, wy ich zdejmiecie szybciej. O kurwa, tam jest, tam jest gościu, tam jest. Tu jest, chłopaki. Ach, prawie. Już, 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 tylko chwila. A oni mnie chyba wykryli teraz. Dobra. Przyładujemy. Może ja pobiegnę tutaj, na tą stronę. O kur. Co się tu chowasz? A tu jesteś. Czekaj chwilę. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa. On miał... Też mnie pistoletem zabił. Jaki kozak. Jezu, a nie, to ten mnie zabił. A widzisz, tamten to by miał przejebany. No cóż, niestety, oni mnie też wykryli. Ale to jak staliśmy razem za jednym tym zasłoną, to było zajebiste. Widać, że bratnia dusza. Respekt. Dobra. Nie, chciałem się tutaj ten... O, tam jest gościu, tam jest tamten. Oczywiście nie trafiłem, bo po co mam trafiać? Hello. Dobra, idę tam do nich bliżej.
I co, widać tam kogoś? Tam jest. Tu jest gdzieś. Tutaj się powinien pojawić. Tak, tu gdzieś. Headshot! Ja tu jestem sam! Chodźcie mi tu wspomóc, chłopaki. O, tam, tam. Czyżbym tam coś widział? Czyżbym tam coś widział? Puszczymy falę. Tam jest jeszcze. <gasps> Co się stało? Przegraliśmy. Ah! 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 Ale było dobrze, było dobrze, nie było źle. Dawać następną rundę. Dawać, dawać. U nas najcenniejszy gracz to Freak. <coughs> Kiedyś jeszcze będzie Qkei najcenniejszy, zobaczyć. Jedziemy następną. Zobacz, go, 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 go. No. Dobra. Okej, jednak z tą snajperką mi lepiej szło, tylko muszę poćwiczyć nad strzelaniem, bo ja strzelam im tak w głowę, jakbym chciał im po prostu tylko fryzurę zmienić. A to nie jest zbyt, zbyt okej. Dobra. Puszczamy. O cholera, o cholera, o cholera, uwaga! Ten kutasek tam jest. A. Nie ma sensu. I co Slayer teraz powiesz? <laughs> Są tam? Nie maj. To możemy iść. To się fajnie życie regeneruje, kiedy się chowamy za jakąś zasłoną. Znaczy fajnie. W sumie chyba bym wolał system z tymi apteczkami, bo to by było szybsze, jakbyśmy mieli medyka. I co? Pusto, tam dopiero jest. A. Spłoszyłem go. A.
Kuźwa, zapomniałem to wyłączyć, shit. <laughs> What's up? Jest tam ktoś? Tam już ktoś od nas pobiegł do góry. Wow. Jaki jebaniec odważny jest. Dobra. Lecimy do góry. Ja pójdę. Oho, ho, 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 ho. Gdzie? Skąd? Aha, nie miałem tego. Amunicji już. Znowu mnie z pistoletu strzelił kozak jeden. No, come on, come on, come on. Odrodzenie, wciśnij spację. Lecimy dalej. Lecimy, lecimy, lecimy. Trzech ich się zrobiło. Czemu ich jest trzech teraz? Ej no. Aha, tutaj jest gościu. Fajnie, fajnie. To był taki fail. <laughs> Czemu ja go nie widziałem? Ja mu biegłem dać kurwa buzi, a on do mnie strzela i strzela i strzela i strzela. Nawet mi heada strzelił, a ja biegłem dalej. <laughs> Haha, i się nie kap. Jesus, takie rzeczy tylko w grach. Chociaż w sumie to nawet miało swoją logikę, bo w końcu skoro bym dostał heada, to nie mógłbym wtedy... No, jak się tu przechodzi? A tak. O cholera. No, dawaj, dawaj głowę. No i dupa, wiedziałem, że tak będzie. Znowu kozak mnie zabił, super. Skota, uważaj. Ach. Ach. Jedziemy znów. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O, odzyskaliśmy ten punkt. Ups, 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 ups. To jest mój. Ah, jak zwykle. Co się tak czajcie? Nie czajcie się tam, gdzie ja celuję.
Okej. A, dostał. Strzała na klatę czy gdzieś. Co coś widziałem. <laughs> Kozak w końcu. A, zemsta jest słodka. A, już tam poszliście, tak? To lecę z wami. Wait for me, guys. Wait for me. O kur... Co to było? Skąd? Help. Help. Help me. Guys. <laughs> No, chodź tu. Tu jest, patrzcie. Widzisz? No, także chodź. No, przyjdziesz tam ode mnie, czy nie przyjdziesz? Okej. O, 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 o. <laughs> Kto jest lepszym snajperem? Dłużej umiem wyczekać w miejscu. Zresztą ten gościu pewnie mnie nawet nie widział. Puścimy te... Aha, tylko ten jeden jest, tak? Tam jakby coś się świeciło, chyba że to było od mojego. Od Ewa lecimy. Puszczamy falę. Pusto. Dobra, jest 4 na 4, czyli jest dobrze na razie. Wchodzimy tu. Wow. Gdzie, skąd to strzela? Tam gdzieś. A, tego nie zobaczę. <gasps> Wykryli mnie. I teraz dupa. A tu? A tam jest, tak? Okej, a tu? Okej. Wow, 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 wow. Tam jest. Cwaniaczek. I tutaj też jest.
Nie mam many. O, dostałem w dupę. Ten się zemścił. Ten się zemścił, no nic, tak to jest już. Lecimy tam. Lecimy, lecimy. Ups, moi tutaj giną, to nie jest fajnie, nie. Dobra, lecimy dalej. Wow, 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 wow. Gdzie mnie strzelasz, stary? O. Tak to jest już, jak tutaj się celuje. No. Come on, come on, no. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Pokaż główkę, pokaż, come on, come on. Uhuhu, headshot! Dobra. Znowu many nie mam. Zapominam wyłączać tych. A tu kogoś widać? Wow, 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 to był granat. O, o, tam jest ziomek. Dostał. O, nawet zginął, no popatrz. No popatrz, seria dwóch zabójstw, double kill. Jeszcze ktoś? Zanim zginę. O, tu, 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 tu. Dobrze. Moje Oracle wymiata po prostu, chłopaki, co nie? Sami powiedzcie, <laughs> wymiata, nie? Gdyby nie ja, to byście nie wiedzieli, że on tam był. Ło, znowu słyszę strzały. Tam jest, tam jest. Gdyby się dało tak przez ścianę strzelić, to już by był headshot. A, dawaj, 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 dawaj. Dobra, chłopaki, zrobimy tak, że ja tam pobiegnę. Okej. A teraz puszczę falę. Aha, tam jest gościu, tak? Dobra. To spróbujemy go jakoś ściągnąć. Jeszcze tylko pokażę. Tylko tam nie strzelajcie, bo go spłoszycie. Spłoszycie go, mówię wam to. Dobra, lecę z wami. A tam jest gościu. Tu jest pusto, I guess. Yo. A to jest to te fajne pomieszczenie. Ua, biegniemy na pałę. Puszczam. Tam są. Tam zbiegał, albo spadał, bo dość szybko się poruszał. Siema. Ma. Ma. O kur. O kur. O kur.
Aha, kto jest szybszy? <laughs> Kozak. Już tak nie kozaczysz, co? Dobra, już mam mało życia. Puszczamy to. Tam jest gościu, tam jest. Uważaj, uważaj, nie wychylaj się, ziom, nie wychylaj się. Nie wychylaj się, ziom. Tam, on tam gdzieś jest. Tam gdzieś, tam go widzę, tam jest taka czerwona kropeczka, tam jest. No właśnie, no właśnie. Hello. Hello. <laughs> O kurde, wyklina. Puszczamy wykrywanie. O, dwóch tam jest! Dobra, to póki oni celują tutaj gdzieś. O, to ja spróbuję tak tutaj. O, o, o. Sprawdźmy tak. Tak to działa? Wow, wow, ho, ho. Jakoś mnie z boku zabił jakiś Lions. A tutaj się czai. Chłopaki, uważajcie, bo nas pozabija. No właśnie, zabił kurwa trzech na raz, zajebiście. Tak to jest. Mi się też ostatnio udało tak fajnie zakraść się, znaczy zakraść się. Ja niechcący tam wbiegłem, bo nie wiedziałem, że to jest teren od wroga. I wbiegłem <clears throat> gdzieś za tych przeciwników. I sobie tam popylałem w skowronkach ucieszony, że ach, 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 ciekawe gdzie są moi. I nagle wbiłem, a tu dwóch albo trzech naraz sobie siedzi i kampi tam gdzieś z takimi zasłonami. No to oczywiście Q. Wow, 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 wow. Teraz uwaga. Pomogę ci. Dobra, na razie nikogo nie ma więcej, tak? Chyba że tu na górze będzie ktoś. Jak tutaj też nie ma nikogo. O, tutaj jest. Strzelaj, strzelaj go! O, tam jest gościu. <clears throat> Gdzie mi tutaj zaglądasz, co? O cholera. Yo. <laughs> Ej! <laughs> To było fajne. <clears throat> Wygrana, fuck yeah! Tak miało być. Może nie każda akcja była pro, ale czasem się coś udawało zastrzelić. Nieźle, nieźle. 9 zabitych, 5 zgonów. No, jak na takie początki to całkiem nieźle. Biorąc pod uwagę, że nie jestem najlepszy w takie gry, bo jak już mówiłem, wolę się bawić w fryzjera i strzelać ten. Da, nie, już dzięki. No, nowy poziom, zdobyto łupy, jakieś tam pierdy, śmierdy, dobra, dobra, dzięki.
Także możecie się spodziewać następnego odcinka w każdej chwili i ma być pozytywnie, także dzięki za oglądanie i trzymajcie się.
No, wychyl główkę.